Jeśli chcesz, żeby Twoja droga w Big Data była uporządkowana, ułożona, sensowna, to to wideo jest dla Ciebie. A to dlatego, że dzisiaj opowiem o technologiach big dataowych w taki sposób, żeby ułożyć je w pewnej systematyce. O co chodzi? Kiedy ruszysz po tym wideo do swojej własnej wędrówki, to chcę, żebyś wiedział albo wiedziała, jakie miejsce ma dana technologia w naszym świecie technologii, które pracują z danymi. I potraktujmy sobie to wideo właśnie jako taki korzeń, taki root, od którego dalej wyjdziemy. Czyli to jest baza, to jest baza dla Ciebie, żeby dalej same, samodzielnie zgłębiać, ale to jest też baza pod nasze kolejne filmy, bo będziemy opisywać koncepcje, będziemy opisywać technologie, będziemy opisywać architektury, infrastruktury i wiele innych rzeczy, ale też będziemy sięgać w głąb, do detali, do tutoriali i niech to wideo będzie punktem odniesienia. Witam Cię na kanale Akademii Big Data, kanale, który jest kanałem takim towarzyszącym dla platformy, polskiej platformy dla inżynierów i fascynatów danych. Także zapraszam Cię już teraz na samą platformę, tym bardziej, że do końca listopada mamy siedem dni za darmo. Tam zdobędziesz całkiem sporo naprawdę praktycznej wiedzy, ale już w tym wideo zobaczysz, jak te, jakie miejsce mają te technologie, więc ruszajmy. Na samym początku powiedzmy sobie, co to w ogóle są te technologie Big Data i po co one są, czym one się różnią od klasycznych technologii. Otóż więcej na temat tego, jak powstawała sama branża, co to jest za branża, na czym polega, znajdziesz w innym wideo na kanale riotech Data Factory. Tam mówiłem właśnie od początku, od A do Z, gdzie to się zrodziło, dlaczego tak, a nie inaczej. Natomiast tutaj powiedzmy sobie krótko. W pewnym momencie zaczęliśmy tworzyć tak dużo danych, że nie dało się ich ogarnąć mm, takimi klasycznymi technologiami. Ale co więcej, nie chodzi tylko o to, ile ich było. Okazuje się, że gromadzimy ich tak dużo, dlatego że one są często nieustrukturyzowane, czasami są nie najlepszej jakości, a ponieważ gromadzimy ich dużo ciągle, no to też napływają strasznie szybko. I to są takie cechy, które powodują, że trzeba do nich podejść trochę inaczej niż do zwykłych danych typu, no nie wiem, na przykład system rejestracji w jakimś sklepie internetowym. Jest ustrukturyzowany, ułożony, gdzie tych danych nie ma bardzo dużo. Natomiast jeżeli pomyślimy o takich danych, na przykład jak z mediów społecznościowych, no to tam jest tych danych multum, tam wszystko jest gromadzone i tak jak powiedziałem, one niekoniecznie mają swoją strukturę. Te cechy, o których tu wspomniałem, to tak zwane trzy V, czyli Volume, Velocity i Variety. I one decydują o tym, czy coś jest Big Data, czy nie, mówiąc w bardzo dużym skrócie. I do tego typu danych, potrzeba było wymyślić nową koncepcję, nowe technologie, które są w stanie to uchwycić, udźwignąć. I technologie Big Data charakteryzują się kilkoma rzeczami, ale najważniejsza z nich być może to e, tak zwane podejście rozproszone. O podejściu rozproszonym mówiłem więcej w jednym z pierwszych odcinków podcastu Big Data po polsku, ale mm, sama koncepcja jest banalnie prosta. Chodzi o to, że chcemy mieć technologię, która działa na całej masie maszyn, na stu serwerach, na tysiącu serwerach w taki sposób, jakby była jednym superkomputerem. Tak? Czyli my możemy włożyć gdzieś plik i my komunikujemy się z tą paczką serwerów w taki sposób, że my widzimy, jakby to był zwykły system plików, ale tak naprawdę te dane są rozmieszczane na setkach, na tysiącach innych maszyn i w ten sposób możemy wykorzystać ich moc. I na tym polegają z grubsza technologie Big Data. Zapraszam Cię teraz do mojego komputera, do mojego laptopa. Pogadamy chwilę, pokażę Ci po pierwsze, jak jest zbudowany system Big Data, o co w ogóle chodzi w systemie Big Data, jak możemy na niego spojrzeć, a potem opiszę najważniejsze kluczowe technologie, układając je w pewnej systematyce. Ponieważ to jest ogólne wideo, które nie ma Ci zabrać całego dnia, to zapraszam Cię też od razu do Akademii Big Data, gdzie możemy sobie porozmawiać bardziej szczegółowo. Hej, hej, jesteśmy już w moim komputerze i teraz chcę Ci pokazać, jak może wyglądać podejście do systemu opartego o dane. Ono jest na tym poziomie ogólności dość proste, ale zauważ, mm, zaczynamy od bardzo biznesowej rzeczy, nie od technikaliów. Zaczynamy od bardzo biznesowej rzeczy, czyli od wyjścia, od tego, co chcemy osiągnąć. To powinno być rozegrane na poziomie biznesowym, ale może być też potrzebna jakaś nasza interwencja. I tu widzę trzy podstawowe rodzaje outputów, trzy podstawowe rodzaje efektów, które możemy osiągnąć dzięki systemowi, który pracuje z danymi. Pierwsza rzecz to wszelkiego rodzaju business intelligence, czyli dashboardy, raporty, statystyki, tego typu rzeczy. Chodzi o analizę, mówiąc krótko. Drugi rodzaj wyjścia to są szeroko pojęte wyszukiwarki. Z tą wyszukiwarką naszą internetową, Google na czele. Ale w ogóle tworzymy system, którego wartość polega na tym, że dane, które są jakieś tam nieustrukturyzowane, z wielu źródeł i tak dalej, pozwalamy użytkownikom je eksplorować, przeszukiwać. To nie musi być stricte no, tak wyglądać jak ta wyszukiwarka Google, ale to chodzi o system, który pozwala na przeszukanie, eksplorację danych. I wreszcie trzeci rodzaj to są wszelkiego rodzaju alerty, takie jak alert R C B czy cokolwiek innego, coś się dzieje w systemie złego. Chodzi o powiadamianie automatyczne, czyli my wykrywamy, że coś jest źle albo dobrze i powiadamiamy użytkownika. Oczywiście tych jeszcze można by pewnie kilka wypisać potencjalnych rodzajów outputów. Zachęcam do tego, żeby to zrobić w komentarzu, ale jak dla mnie to, to, to są te podstawowe na pewno. I teraz jak już wiemy, o co nam chodzi, to przechodzimy do dalszej części, czyli do mm, surowych danych. Dlatego, że zawsze na wejściu do takiego systemu są dane, które nazywamy surowymi. One co prawda mogą być opracowane już jakoś wstępnie mm, przez inne zespoły, ale co do zasady coś na wejściu musi być i to najczęściej są dane, które są zróżnicowane. Bardzo często to są dane, które przychodzą do nas z wielu źródeł i, i kilka rzeczy, które tu można pokazać, to są, to jest coś takiego, co na przykład pochodzi z komórek, z mediów społecznościowych. To są rzeczy, które siedzą w tradycyjnych bazach danych, albo skrapujemy z internetu, ściągamy z jakichś A P I, albo po prostu przeszukujemy strony automatycznie i zapisujemy te rzeczy, więc wejść surowych danych jest bardzo, bardzo dużo. Źródeł jest bardzo, bardzo dużo i to może być cokolwiek. I teraz cały myk systemu opartego o dane to jest co zrobić pomiędzy tym, tymi surowymi danymi, a wyjściem, tak? I pytanie, jak wypełnić ten środek, to jest pytanie, na które my ciągle staramy się odpowiadać i to jest nasza największa bolączka, zagadka, zagwozdka i to jest obszar, który jest zostawiony inżynierowi Big Data. Um, Razem z wejściem do, do, do systemu, czyli my musimy się też zaopiekować surowymi danymi, musimy często napisać jakieś walidatory, musimy sprawdzić, czy dane surowe spełniają um, nasze wymagania, albo je, czy, czy w ogóle możemy je przyjąć, tego typu rzeczy, ale przede wszystkim prawdziwa robota rozgrywa się w tym środkowym polu. I teraz my zaprzęgamy do tego oczywiście technologię Big Data. Chciałem Ci opowiedzieć o pewnej systematyce technologii Big Data. Ona będzie bardzo, bardzo ogólna. Jeżeli szukasz, będziesz szukać czegoś bardziej takiego, powiedzmy, szczegółowego, precyzyjnego, to zachęcam do zapoznania się z moim e-bookiem Szlakiem Big Data. Wydałem go mm, dwa lata temu ponad i to jest pierwsza chyba taka, przynajmniej na naszym polskim rynku, z tego co wiem, pierwsza próba usystematyzowania tych, tego gąszcza, tej dżungli technologicznej.
E, to, i tam w ogóle opisuję dużo rzeczy związanych z Big Data, ale między innymi właśnie systematyzuję całą masę technologii, więc zachęcam, zapraszam. E, przy okazji zapiszesz się na newsletter, em, R D F-u i będziesz dostawać wartościowe maile. Przejdźmy do systematyki, która jest pewnym uproszczeniem tego, co jest w tym e-booku. Pierwszy, y, zbiór technologiczny to jest przechowywanie danych, czyli wszystko, co moglibyśmy opisać jako storages, mm, czyli technologie, które pozwalają nam po prostu na to, że dane są przechowywane. Nic się z nimi nie dzieje, one po prostu sobie leżą. E, jakie technologie tu możemy znaleźć? E, wszystko zaczęło się tak naprawdę, cała branża Big Data zaczęła się od, e, Hadoopa, od H D F S-a, więc, e, nie można tego nie ująć, mimo że to technologia już jakoś schodząca, niemniej ciągle, ciągle w użytku. Em, takim następcą H D F S-a jest MinIO, y, czyli to już nie jest system plików, ale, y, jest Object Store, czyli no powiedzmy, że coś podobnego. Za kilka, y, wideo powiemy sobie o różnicach między, y, rozproszonym systemem plików a Object Storem. Y, poza MinIO, poza Hadoopem, H D F S-em są też rozmaite technologie chmurowe, takie jak Amazon S trzy, chyba najpopularniejsza technologia do przechowywania danych, czy Azure Data Lake Storage. E, co więcej, open source'owa technologia, która ma wykorzystanie również w chmurze, czyli Delta Lake, e, i, e, to jest tak naprawdę taka bardziej nakładka na już istniejący storage, no ale, e, jednak pozwala nam jakoś, e, pracować z danymi, tak żeby je gdzieś układać w lepszej formie. E, O tym też będziemy, o tym będziemy bardzo dużo mówić i to akurat temat Delta Lake'u już był poruszany na Akademii, już o tym sobie gadaliśmy trochę, więc zachęcam, żeby zerknąć. E, I jak tu mówimy do tej pory z grubsza o takich bardziej systemach plików czy object store'ach, to nie sposób nie wspomnieć też, że istnieją bazy danych rozmaite, takie, y, mniej typowe, y, niż te relacyjne, do których jesteśmy przyzwyczajeni. Em, Klasycznym przykładem jest Google BigQuery, e, ale też bardzo ciekawą bazą jest Neo four J, to jest baza grafowa, czyli ona, e, jest tak przygotowana, żebyśmy mogli łatwo pracować z techno-, z danymi w formie grafowej. E, I to są przykłady, jeżeli chcesz, e, się zapoznać, to polecam zapoznać się z H D F S-em, z MinIO albo od razu wskoczyć w chmurę, jak tam wolisz. Jak już mamy dane ułożone gdzieś, przechowujemy te dane, chociażby te surowe, to co musimy zrobić? Oczywiście musimy te dane przetworzyć i tu się rozgrywa większość naszej pracy, czyli musimy stworzyć, zbudować, napisać całą logikę do tego, jak zamienić te dane, mm, surowe na te dane, no, niesurowe, <laughs> na te dane, które, y, których sobie życzy klient, a, czyli po angielsku data processing. Tu mamy kilku kluczowych graczy.
Pierwszy z nich to Apache Spark. To jest chyba raczej dominujący w tym momencie framework do przetwarzania danych. Możemy zrobić w nim ekstremalnie dużo, w zasadzie co dusza zapragnie. Bardzo ciekawą technologią jest Apache Flink. To jest technologia do przetwarzania strumieniowego, czyli jeżeli musimy uchwycić jakieś dane, które do nas płyną i je przetwarzać w locie, to możemy to zrobić Flinkiem i Flink został do tego stworzony. I w Sparku też można to robić, te, też można dokładnie to samo zrobić, czyli przetwar-, przetwarzać dane w, w takim <clears throat> trybie streamingowym, ale Flink został napisany stricte z myślą o tym, żeby strumień uchwycić. Jak mówiliśmy o H D F S-ie Hadoopowym, to oczywiście <clears throat> nie sposób nie wspomnieć tutaj o MapReduce'ie, od którego cała branża Big Data się rozpoczęła. Natomiast MapReduce <clears throat> akurat, o ile H D F S jest jeszcze w użyciu, nie jest może technologią, która ma przed sobą wielką przyszłość, ale jest jeszcze w użyciu, tak MapReduce już raczej jest wycofany. I na końcu hit, czyli D B T. To jest też technologia, która jest warta uwagi, bo ostatnio zrobiła się naprawdę, naprawdę modna. Będziemy tutaj na Akademii Big Data o tym sobie rozmawiać. A jak mowa o Sparku, to nie mogę powiedzieć, nie mogę nie powiedzieć o fundamencie Apache Spark, czyli flagowym naszym kursie. Jeżeli chcesz poznać podstawy Sparka, takie fundamenty, które przeprowadzą Cię w uporządkowany sposób, ciekawy sposób do takiej roli, funkcji, powiedzmy, gdzie do, do miejsca, w którym masz umiejętności na poziomie juniora, to fundament Apache Spark jest dla Ciebie. I tak jak możesz go dostać też publicznie, on jest dostępny po prostu na platformie z kursami za tam czterysta dwadzieścia złotych bodajże, tak w Akademii Big Data masz za dwadzieścia procent ceny, a z, do, do końca listopada nawet za dziesięć procent, więc sądzę, że warto. Przejdźmy do kolejnego, kolejnego zestawu technologicznego. To jest coś, co się nazywa messagingiem. To jest bardzo ciekawy zestaw technologii. Pozwól, że wytłumaczę Ci krótko, na czym to polega. Chodzi o to, że co zrobić w momencie, w którym musimy uchwycić dane właśnie w locie. Czyli załóżmy taką sytuację, że chcemy przechwytywać dane z kart kredytowych. Jesteśmy bankiem i chcemy, żeby wszystkie transakcje z kart kredytowych innych do nas płynęły, no bo musimy je obsłużyć jakoś. E, chociażby po to, żeby um, przeprowadzać swoją analitykę, albo po to, że jak transakcja nie pójdzie, żeby wysłać klientowi informację o tym, że e, może chce kredycik. Nie, nie dostałeś, nie dostałeś takiego S M S a nigdy. No dobra. Mm.
Yy, tak, ja, ja wiem od kolegi, że tak się dzieje. Więc jak to działa? Jak to się robi? No bo karta przecież nie wysyła bezpośrednio do takiego mm, Sparka czy Flinka informacji o tym, że coś tam się stało, tak? Te dane gdzieś muszą lądować. I właśnie messaging to jest taki mm, zestaw technologii, które są zbudowane po to, żeby były, ja to mówię o tym, że to jest punkt przerzutu technologii e, streamingowych. Jeżeli coś musimy robić w czasie rzeczywistym, to to jest taki punkt, który z jednej strony odbiera te dane, to co widzisz teraz na ekranie po lewej stronie, a z drugiej strony y, pozwala różnym aplikacjom, które z tymi danymi mają coś zrobić, je przyjąć po prostu. Czyli po lewej stronie mamy tą kartę, która, no powiedzmy chyba bardziej terminal tu powinienem narysować, yy, który wysyła dane do Kafki, powiedzmy, bo Kafka jest taką jedną z wiodących technologii do messagingu, a potem my ze swoją aplikacją, która nasłuchuje, dlatego to ucho, <laughs> nasłuchuje w Kafce, czy coś się nowego nie pojawiło. Jak się pojawiło, to od razu bierzemy te dane i coś z nimi robimy. Więc Kafka i RabbitMQ to są dwie takie kluczowe, wiodące technologie. Oczywiście jest ich więcej, ale na pewno jeżeli zainteresujesz się Kafką, to to będzie strzał w dziesiątkę, w tym oczywiście kontekście, bo na Kafce, Kafka jest open source'ową technologią, Kafka jest technologią popularną, na tym jest sporo projektów zrobionych, ale dodatkowo na Kafce są yy, napisane różne technologie chmurowe, czyli na przykład Azure ma technologię też do przetwarzania danych w takim, yy, właściwie do, do, do odbierania i yy, przesyłania danych w takim trybie strumieniowym i to jest ich natywna niby technologia, ale ona ma pod spodem Kafkę, więc jeżeli poznasz Kafkę, zrozumiesz, jak działa, to voilà, masz szerokie, szeroko otwartą drogę do rozwoju w tym zakresie. Kolejny zestaw technologii to Full Text Search. Czym są Full Text Search? O tym też zrobiłem kurs, który, o już zdradzę tutaj, wyjdzie niebawem. Mam nadzieję, że w grudniu e, będzie jego druga edycja, bo pierwsza była rok temu. E, on został teraz schowany i bardzo bym chciał, żeby znowu wyszedł. E, I na czym polegają Full Text Searche? Full Text Searche polegają dokładnie na tym. <laughs> Czyli mamy wyszukiwarkę, która jest bardzo zaawansowana, która potrafi przechowywać, prze, przeszukiwać nie tylko w taki bardzo prostacki sposób, że jak wpiszesz idealny tytuł, to on znajdzie idealny tytuł. Tak? To jest najprostsza wyszukiwarka, ale my dzisiaj współcześnie oczekujemy wyszukiwarek, które są a, bardzo Potrafią spojrzeć w głąb, potrafią przeszukiwać po wielu różnych polach, takich jak chociażby cała treść, tak, albo podtytuł. To są też wyszukiwarki, które powinny nam pod, brać pod uwagę szeroko rozumiane synonimy, czyli jak ja wpiszę, że chcę zjeść okrągłego, to fajnie, żeby wyszukał mi pizzę. I co ważne, powinny mieć takie funkcjonalności jak na przykład wyszukiwarki, czyli to, yy, przepraszam, literówki, czyli to, co widzisz tutaj na tej wyszukiwarce, którą, gdzie screen ci zrobiłem. E, zrobiłem celowo błąd, czyli zamiast train napisałem trian i, i zamiast your napisałem j. To akurat było niechcący. I on mimo wszystko za, yy, ogarnął, że chodzi o How to Train Your Dragon, e, więc e, są tak swoją drogą bardzo fajny film. E, więc <laughs> jeżeli myślisz o tym, żeby tworzyć w przyszłości wyszukiwarki, zaawansowane wyszukiwarki, to zerknij w stronę technologii Full Text Search. I mamy, ja tutaj nie napisałem dokładnie, przepraszam Cię za to, ale mamy dwie takie wiodące technologie, to jest Apache Solr, na temat którego zrobiłem właśnie kurs, i Apache, nie Apache, ale Elasticsearch, który jest też wrotem do szerszego stacku Elasticsearch, Logstash, Kibana i, i coś tam jeszcze. Więc zachęcam do tego, żeby chociaż zobaczyć, na czym full text searche polegają, bo to są niezwykle ciekawe technologie, które łączą w sobie też bazę danych, łączą funkcjonalność analizy rzeczy, które tam wkładamy i łączą oczywiście funkcjonalność samej wyszukiwarki. I słuchaj, bo zbliżamy się do końca. Ostatni rodzaj technologii, który tutaj mamy, jak już zbudowaliśmy cały system, to musimy go razem spiąć w całość i do tego służą orkiestratory. Schedulery, orkiestratory, coś w tym stylu. Z grubsza polega to na tym, jak tutaj pokazałem. Czyli łączymy ze sobą, tworzymy takie flow, żeby mo- można było określić, ok, skoro masz już aplikację joba, który pobiera dane z jakiegoś źródła, masz joba, który czyści te dane, masz joba, który filtruje, łączy z innymi, aż w końcu zapisuje finalną wersję, to połącz to wszystko w ramach jednego działającego mechanizmu, który jest jeszcze od siebie uzależniony. Tak? Czyli jeżeli jedno wejdzie, zostanie skończone, to drugie się zaczyna. Um, wreszcie yy, zauważ, że możesz też yy, zaschedulować, czyli określić, że to ma być uruchamiane co piątek albo codziennie o godzinie dwunastej. Um, więc to do tego służą schedulery.
I jakie mamy? Mamy, a, mamy przede wszystkim ten, ja chcę o nim powiedzieć, dlatego że to jest element po prostu większego, szerszego ekosystemu, jakim jest Databricks. I Databricks ma takie coś jak Workflows i tam sobie wszystko spinamy w całość. Będziemy o tym mówić spokojnie, zachęcam, zasubskrybuj kanał, będzie bardzo dużo wiedzy na ten temat i już jest sporo wiedzy na ten temat w Akademii Big Data oczywiście, ale yy, mówię o tym nie bez powodu, po pierwsze <laughs> dlatego, że nie, nie, nie ma yy, to osobnej swojej, yy, osobnego swojego logo, więc nie mogłem umieścić na slajdzie z logo, yy, ale też dlatego, że jestem oczarowany. Po prostu yy, skończyłem niedawno projekt yy, dotyczący, który jest tworzony właśnie w ramach Databricksów i jestem oczarowany tym, jak Workflows jest zrobione prosto, solidnie i po prostu jak działa. Tak? To jest, w tym się po prostu yy, orkiestruje. Ale poza tym mamy też Oozie, który był wykorzystywany w Clouderze, czyli takim rozbudowanym stacku Hadoopowym. Mamy Apache Airflow, który jest bardzo popularny, a jeśli chodzi o te cloudowe rzeczy, no to jest Azure Data Factory. To jest troszeczkę coś innego jeszcze niż taki czysty orkiestrator naszych aplikacji, ale można też tutaj zaliczyć. I dużo, dużo więcej rzeczy. Jeżeli ja miałbym z tego zestawu na coś, w coś strzelić, tak żeby ustrzelić jak najwięcej owoców za jednym zamachem, to wybrałbym Apache Airflow, tak? Bo to jest technologia, która jest naprawdę popularna i która zapewni nam wejście do rynku. To jest, to nie jest technologia, która jest toporna, a z drugiej strony nie jest ona bardzo łatwa, więc nauczywszy się jej, otwieramy sobie całkiem sporo drzwi. I to tyle, jeśli chodzi o same, jeśli chodzi o same technologie. I to tyle też, jeśli chodzi o dzisiejszy dzień. Mam nadzieję, że te technologie jakoś Ci siadły w głowie. Daj znać, czy tak jest i daj znać, jakie masz potrzeby, bo teraz chcę, żeby na tym korzeniu wyrosło bardzo dużo filmów, które pozwolą zrozumieć te technologie, które pozwolą zrozumieć zarówno koncepcję, jak i już tak technicznie. Więc jeżeli masz jakiekolwiek potrzeby, czegoś nie czaisz, to napisz w komentarzu. I oczywiście zapraszam do Akademii Big Data, do polskiej platformy dla inżynierów i fascynatów danych. Masz tam kursy, masz tam bazę wiedzy, masz tam społeczność, możemy się razem spotkać, więc czemu by nie. I co? I subskrybuj kanał. A teraz życzę Ci powodzenia, trzymam za Ciebie kciuki i do zobaczenia w następnym wideo. Cześć!